Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a już dziś rozstrzygniemy wyniki konkursu. Na koniec filmu dowiecie się, kto wygrał, także warto oglądać. I tak jak już wspominałem wcześniej, ten konkurs na najlepszy komentarz będzie co miesiąc. Warto pisać komentarze i oglądać nasze filmy, bo można się czegoś ciekawego dowiedzieć. Pamiętajcie też o konkursie na wlepy, a my w tym odcinku pokażemy Wam kilkanaście punktów, które warto smarować i powiemy dlaczego, jaki smar wybrać i jaką smarownicę w dobrej cenie mamy w ofercie. Także zaczynamy. Tutaj mamy tylny cały podnośnik, jak widać. Pierwszy smarownik, który nam się pokazuje. Tu mamy kolejny na siłowniku. To akurat jest siedemdziesiąt sześć zero zero, ale praktycznie w każdym John Deere macie tak samo. Tutaj macie do zwolnicy. Tu naprawdę warto, warto smarować. A tu mamy filtr hydrauliczny. No i tutaj na plecaku kolejne smarowniki. No w każdym modelu może się to różnić, może to ten smarownik występować w innym miejscu, ale naprawdę, tak jak przestrzegamy, warto smarować naprawdę, bo te maszyny mają ciężką pracę, więc na początku dnia warto podejść sobie ze smarownicą. Tak więc to są te punkty najbardziej tutaj wymagające smarowania. Naszym zdaniem, no wiadomo, jeśli nie robicie nic na podnośniku, no to no nie trzeba tego przesmarowywać, tak, ale przed pracą gdzieś tam polową, gdzie naprawdę będziecie wiedzieć, że ten podnośnik będzie używany, no warto sobie to przesmarować, a wtedy przedłużacie sobie żywotność tych wszystkich części. Tu macie kolejny, no wiadomo, tutaj się kręci cały czas, chcąc nie chcąc, w zwolnicach. No przed każdym praktycznie wyjazdem warto by było przesmarować, jeśli tam ciągnik stał noc, to warto przesmarować, aż tam pojawi się ten smar w smarowniku, że to już ma dość i wtedy można śmiało jechać dalej i pracować. A tutaj już mamy przednią zwolnicę, tak samo jest smarownik tutaj od góry, jak też tutaj mamy dwa i z tej strony mamy to samo. No, tutaj mamy siedem dziewięć, trzydzieści, tak samo tu jest smarownik, tu, tu widać, że tu jest nasmarowane. No i przede wszystkim tutaj widać. Ciągnik jest, jest smarowany ostro, ale ten jest czysty. Tu jest masakra.
No mi się pokusi o stwierdzenie, że można jeść z podłogi. I jest nasmarowany Tomek. Przede wszystkim. No i tutaj mamy siedemdziesiąt dziewięć trzydzieści, jak i tam z tyłu wam pokazałem, tak teraz z przodu, bo on jest na T L S-ie. Także tak, tutaj macie na siłownikach. No to wiadomo, no jak jedziecie, to wszystko pracuje. Tutaj, żeby tych łożysk i sworzni za często nie wymieniać, warto to naprawdę smarować. I tak samo tutaj macie kość, czy też drążek zawieszenia osi przedniej. Tak samo mamy smarownik i tu widać, że konkretnie smaruje. Że tutaj jeszcze jest końcówka, akurat w tych modelach końcówkę idzie dosmarować. Tu mamy osiemdziesiąt pięć trzydzieści na I L S-ie. Tu już no smar jest w środku. No tutaj mamy smarownik. Też smarujemy te końcówki tutaj. Tutaj jest troszeczkę bardziej rozbudowane. Tu mamy kolejny smarownik. Od spodu mamy kolejny. Zawieszenie całe smarowane, bo to naprawdę pracuje nieraz cały dzień. Naprawdę warto to smarować. Tutaj mamy siłownik. O, tutaj lepiej widać ten siłownik cały. No i tu mamy tutaj z jednej i z drugiej strony tak samo są smarowniki. Tutaj też. Tak więc tutaj mamy smar Q osiem Rubens W B myślnik B jeden. Jest to odpowiednik mm, smaru AgriFarm Hightech dwa, czyli ten z Fusza. Ten smar, gdy wszedł tylko do naszej oferty, e, pierwszy, jak się nie mylę, to Krzychu go wypróbował, bo Krzychu tam do kombajnów jeździ, także on dużo naprawdę używa. Jak mieliśmy co innego na półce, to Krzychu tylko wchodził i było nie, tego nie chcę, daj mi ten. Właśnie wypadło na ten. I to jest tak naprawdę, później wszyscy za Krzysztofem poszli w jego ślady. Każdy ma na aucie taki smar. Jeśli przyjeżdża klient, no to właśnie tym smarem jest smarowane wszystko, bo naprawdę ten smar się u nas sprawdził i możemy go śmiało polecić. Nadaje się naprawdę do e, wszystkich e, rodzajów łożysk praktycznie, no i do wszystkich sworzni. Zobaczycie też urywek, jak tutaj przy montażu teraz tylnego podnośnika smarujemy przed włożeniem cały wał. No najwięcej takich produktów mamy właśnie, tak jak tutaj widzicie, w tych tubkach czterystogramowych, ale jeśli przed sezonem kombajnowym na pewno e, będziemy zaopatrzać się we wiaderka, one wtedy są pięciokilogramowe. Taka fajna też jest opcja właśnie te pięciokilogramowe wiadra, no bo wiaderko nabijamy sobie do smarownicy i możemy już smarować. Chociaż nie zawsze wiaderko macie pod ręką, no to taka smarownica wrzucona i ten smar gdzieś tam na pewno w skrzynkę narzędziową mógłby trafić i śmiało można nawet to na polu sobie przesmarować, gdzieś tam oczekujecie na jakiś załadunek czy Czy macie po prostu przerwę, bo naprawdę warto smarować. Tutaj też fajna taka ciekawostka, bo smar jest taki niebieski. Jak, jak aplikujecie, to naprawdę widać, że, że jest to nasmarowane. Także tutaj zakres temperatury, no to jest od minus dwudziestu pięciu stopni do stu sześćdziesięciu. Także ten zakres jest spory. Myślę, że te sto sześćdziesiąt stopni to naprawdę i tak jest bardzo dużo. Ten smar naprawdę zabezpieczy nam cały ciągnik od A do Z. Tutaj jeszcze jako taką ciekawostkę, nasz dostawca bardzo duże ilości wysyła chłopakom na tutaj rejon morski, tam gdzie maszyny budowlane też, jak wiecie, one pracują nieraz też przy morzu, no tam są całkowicie inne warunki pracy, bo jest ta wilgotność większa i tak dalej. I naprawdę tam chłopaki tylko chcą ten smar, nie chcą niczego innego, bo naprawdę jest odporny na tą sól, na tą wodę morską i tak dalej i on się tam znakomicie sprawdza. Nawet gdzieś tam na statkach opowiadał, że jak pracują, no to właśnie używają tego smaru, bo idealnie się do tego nadaje. Także myślę, że tutaj w tych warunkach, tak jak my naszym klientom lokalnym sprzedajemy i mamy już ten produkt sprawdzony, no on się u nas sprawdza, sprawdza się nad morzem, także sprawdzi się też u Ciebie. Tak więc przechodząc dalej, tutaj mamy smarownicę firmy Sparex. No ta firma już jest u nas troszeczkę znana, no bo dużo mamy tych produktów, takich dodatkowych gadżetów tej firmy, ale tutaj akurat przejdziemy sobie do smarownic. No to mamy sprawdzoną, naprawdę fajnie działa. czterysta gram tubka idealnie tutaj wchodzi, tak jak pokazywaliśmy już Wam właśnie z Q osiem. Zestaw zawiera również taką końcówkę sztywną i taką tutaj giętką końcówkę, czy też wężyk, jak to różnie jest nazywane. W ofercie też, jeśli przedzwonicie, byście potrzebowali gdzieś tam dłuższy wąż, jesteśmy w stanie załatwić bez problemu. No dłuższy oczywiście, no mówię tutaj przy kombajnie, żeby ta praca była prostsza, wchodzicie raz do góry sobie, podpinacie, że tam wiadomo, są ciężko dostępne te miejsca, także tam naprawdę ten dłuższy wąż się lepiej sprawdza. No i ta smarownica, tak jak tutaj widzicie, no ja chociaż mam kontuzję teraz ręki, ale jedną ręką śmiało można operować, także nie trzeba dwóch rąk do tego używać. Chłopaki też mają na autach te smarownice, na samym serwisie też je mają. Ten przewód ma około trzystu milimetrów, ten ma około stu, no i końcówka jest czteroszczękowa. Także naprawdę fajnie się to wpina i to wszystko ładnie ze sobą współgra. Głowica jest tutaj aluminiowa, Ale jeszcze nam się nie zdarzyło, żeby cokolwiek z nią się wydarzyło złego. Tak więc dotarliśmy do końca odcinka, na to, na co wszyscy czekali. Także ta paczka gadżetów wędruje do Dawida Dubickiego. Najlepiej, kolego, odezwij się do nas pod tym filmem w komentarzu, napisz adres e-mail lub na Facebooku, na Messengerze możesz do nas napisać i tą paczkę gadżetów wysyłamy do Ciebie. A jeśli Ty chcesz wygrać taką paczkę gadżetów, a może będzie ona powiększona w przyszłym miesiącu, śmiało pisz komentarz na jakiś fajny temat, podrzucajcie nam fajne tematy, a my będziemy z tego robić dobre filmy. Także do następnego filmu, cześć!